Witam serdecznie wszystkich hodowców. Tak na zakończenie tego roku po raz pierwszy na naszegolebie.pl pojawi się na aukcji w tym okresie świątecznym, poświątecznym z naszej hodowli 10 gołębi pochodzących z najlepszych gołębi rozpłodowych. To są te same gołębie, które w tym roku szczęśliwym dały nam 10. przodownika w lotach gołębi młodych. Spisywały się bardzo dobrze. Dlatego zapraszam i zachęcam do zajrzenia na stronę naszegolebie.pl, na aukcję z hodowli Kostorz Żółkiewicz. Będą na tej aukcji takie gołębie jak bardzo mocny inbred ze sparowania syna razy córki ojca słynnego 520. Będzie samiczka z mojego najlepszego wnuka Bestkitela. I to też jest taki inbred, ponieważ matką do tej samiczki 1473 będzie samica od Andreasa Drappy, także wnuczka Bestkitela z domieszką także krwi Poker Face'a. Będą dwa gołębie z linii Porsche. Pierwszy samiczka, to też myślę dla kolekcjonerów taka nie lada gratka, ponieważ będzie kilka gołębi na katarskich obrączkach, które w zeszłym roku, będąc tam na Mistrzostwach Świata w piłce nożnej i odwiedzając tamtejszych hodowców, przywiozłem. Z tego roku oczywiście katarskie obrączki, dwa gołębie, samiec i samica z Porsche, samiczka o końcówce 90. Matką do tego gołębia jest samica od Hardego Krügera z jego Pearl Porsche razy Super Girl. Ponadto będzie mocny inbred na Porsche z gołębi od Floriana Hendricksa. Nie może też zabraknąć gołębi z 520. Jest bardzo piękny samczyk o numerze 1120 ze sparowania syna 520 razy półsiostra najlepszego gołębia świata FCI na średnim dystansie od Gintera Prange. Mocny inbred na 520 w tym roku. Te gołębie spisywały się w lotach gołębi młodych rewelacyjnie. Także mamy tutaj z 2-3 gołębie z Porsche, mamy gołębie z Bestkitela, mamy gołębie z Gintera Prange. To, co w naszej hodowli od lat Zdobywa czołowe miejsca, także z gołębi i Kittela, więc myślę, że wybór jest dosyć duży, ale tak jak powiedziałem, będą to najlepsze gołębie aktualnie w naszej hodowli. Zapraszam i zachęcam do licytowania. Dobry lot.